Mów to!
Jesteśmy teraz w Petrze w Jordanii. Jesteśmy w miejscu zwanym Zamkiem
Fortem Krzyżowców.
Fortem Krzyżowców, tak? Crusaderów. Wdrapaliśmy się na szczęście dzięki pogodzie, bo dzisiaj od rana trochę lało, ale w południe wyszło delikatne słoneczko i tak nieśmiało przychodzi przez chmury. Poniżej nas starożytne miasto Nabatejczyków. Żeby było słychać, tak? Muszę podejść. Przed nami, właściwie w tym cieniu takim koło słońca, tak nie wiem, gdzie Tomek kręci, są groby królewskie. Tak? Dobrze mówię?
Kto to sprawdzi?
Dobrze.
Mów co chcesz.
<laughs> Przed nami groby i zachowane jeszcze stare domostwa Nabatejczyków. No jest tego mnóstwo wkoło, jak tutaj się rozejrzeć, naprawdę. A jest tylko 5% tego miasta odkrytego, tak uczą przewodniki. Trochę niżej tutaj, jakby po lewo, na lewo, tak niżej, mamy ruiny rzymskie.
Nie.
<laughs> Wkręt. Ja sprawdzam, czy Tomek bardziej kręci, czy <laughs> bardziej słucha.
To wszystko jest nabatejskie.
Oczywiście, że nabatejskie. Jest tam świątynia i kawałek, to jest świątynia uskrzydlonego lwa, tak?
O, tak ładnie po polsku to powiedziałaś.
Dokładnie. Natomiast trochę niżej jest zamek, tak? Castle Bint, czyli zameczek dziewczyny, ale to go nie widać za bardzo.
A teraz ujęcie zachodu słońca z Ewą, to znaczy takiego wczesnego zachodu słońca i bardziej Ewy niż zachodu słońca. Powiem ci, że ta kamerka się sprawdza, jeśli chodzi o słońce.
O słońce.
Tak, pokaż.
Czekaj, czekaj, bo jeszcze... A to jest Sylwia, <laughs> a tu jest Dawid.
I teraz Dawid, ale Dawid bez czapki na szczęście.
Dzień dobry.
<laughs>
<laughs> Dobra, myślę, że tak. Jeszcze rzut oka na kolumnę faraona, to tam, tylko nie umiem zrobić przybliżenia.
A to coś
To
I chyba tyle
może było.
następnym razem.
na dzisiaj.
A jutro pójdziemy tutaj. O, dobrze pokazuję?
O tak, to się trochę wyżej palec.
Tutaj pójdziemy na... O, tu.
Tak.
Tu na plateau. I stamtąd będziemy tykać fotki skarbca.
Tak. Tak. Nie, bzdura, tam jest High Place of Sacrifice. Fotki skarbca są tam.
Nie. O, to ja miałam na myśli to.
Nie, tam są fotki skarbca. Tak, dobrze wam
Tak, dobrze,
A tam jest
pokazuję.
okej, dobrze.
A tam
Higher Place of
A High Place of
jest, tam, no.
Sacrifice.
Sacrifice to jest... O, tu gdzie mój palec teraz wskazuje.
Tam też pójdziemy jutro.
Po drugiej stronie wąwozu.
Tak. No i...
A tam w tle słychać osła.
<laughs> Albo wielbłąda, nie jesteśmy pewni.
W starym mieście Petry jest życie, jest.
Teraz cisza i chwila dla osiołka.
Tak. <laughs> Dziękujemy.